Czasem nie mam co robić na świecie, zrobiłbym kopułę, lecz mi na to czasu marnować się nie chcę. Całe lato gram w Minecrafta, przez to nawet nie wiem, jaka pora jest na dworze, czy to lato, czy to jesień. Nielimitowane loty, kiedy na elytrze jest mending, miękkie lądowanie, no bo slimy są jak żelki. Domek mam klasyczny, nieobudowane deski. Level niemały, łuk mam i strzały, drogie enchanty są przygotowane na nocne wyprawy i nie muszę o tym mówić, by potwory się mnie bały. Robię sobie content i nie pytam się o zdania, a ty siedzisz, tego słuchasz, lepiej nie siedź, zostaw łapkę. 2021, płyta moja buja mocno, dorobiłem nowe sztuki, więc zamawiaj, mordo. Wrzucam na pętlę, dopełniam grafik, na dziś to tyle, zostawiajcie łapki. Level niemały, łuk mam i strzały, drogie enchanty są przygotowane na nocne wyprawy i nie muszę o tym mówić, by potwory się nie bały.